Są sprawy, które wracają nie dlatego, że pojawiają się nowe dowody. Wracają dlatego, że ktoś w końcu zaczyna mówić. Dzisiejszy odcinek prowadzi nas z powrotem do Poradza, niewielkiej wsi, w której zaginięcie Beaty Klimek stało się nie tylko tragedią rodzinną, ale także cieniem, jaki przez wiele miesięcy unosił się nad całą społecznością. W centrum tej historii znajdują się ludzie, którzy mieszkają za płotem, widzą, słyszą i czują więcej, niż chcieliby przyznać. To oni przez długi czas milczeli, przekonani, że wypowiedziane słowo może sprowadzić na nich konsekwencje większe, niż ktokolwiek z zewnątrz potrafi zrozumieć. Dziś po raz pierwszy opowiadają o niepokoju, o ciszy, o drobnych sygnałach, które w tamtych dniach mogły mieć większe znaczenie niż wtedy przypuszczali. Ale zanim przejdziemy do tego, co powiedziano, warto zrozumieć, dlaczego mówienie było tak trudne. Poradz to miejsce, w którym każdy zna każdego. Każdy gest, każde spojrzenie, każda zmiana na jednym z podwórek potrafi stać się tematem rozmów na kolejne tygodnie. Ale gdy zaginęła Beata Klimek, nad wsią zapadła cisza. Nie była to cisza przypadkowa, ani wynikająca jedynie z szoku. Była to cisza ludzi, którzy bali się konsekwencji. Mówili wprost. W tak małej wsi nie mówi się głośno o sprawach, które mogą wrócić do ciebie po zmroku. To właśnie od tego zaczyna się dzisiejsza opowieść. Świadkowie, którzy przez długi czas odmawiali rozmów z dziennikarzami, policją oraz kimkolwiek z zewnątrz, po raz pierwszy zaczynają mówić. Każdy z nich powtarza podobną historię. Historię obaw, która nie wzięła się znikąd. W jednej z wypowiedzi pojawia się słowo, które powtarza się najczęściej – strach. Strach nie przed policją. Strach nie przed konsekwencjami procesowymi. Strach przed tym, że ktoś, kto zna każdy zakamarek okolicy, może bez wysiłku zniknąć albo pojawić się tam, gdzie nikt się go nie spodziewa. Strach przed tym, że nawet jeśli prawda wyjdzie na jaw, to prawo może nie być po stronie tych, którzy ją wypowiadają. Jedna z sąsiadek Beaty wspomina ostatnią rozmowę, jaką z nią przeprowadziła. Nie była to rozmowa długa ani szczególna. Beata zatrzymała się na chwilę, spojrzała na nią z pewnym napięciem w oczach i powiedziała, że źle się czuje. Nie określiła, co było powodem tego stanu. Nie prosiła o pomoc. Nie tłumaczyła niczego. Ale sposób, w jaki to powiedziała, zapadł sąsiadce w pamięć. Jakby w jej głosie brzmiało coś więcej. Coś, co trudno uchwycić, ale co dopiero z perspektywy czasu nabiera niepokojącego znaczenia.
Tego dnia Beata była inna. Była zamyślona, mniej rozmowna niż zwykle. I chociaż nikt nie pomyślał wtedy, że to może być zapowiedź czegoś poważnego, dziś to jedno zdanie brzmi jak sygnał, którego nikt nie potrafił właściwie odczytać. Dzień, w którym Beata zniknęła, od początku budził pytania. Jej samochód stał tam, gdzie zawsze. Klucze leżały w miejscu, z którego zwykle korzystała. Drzwi do domu były tak, jakby miała wrócić za chwilę. Drobne szczegóły, które razem układają się w obraz przerwanej codzienności. Jakby coś zatrzymało ją w połowie planu, w połowie dnia, w połowie myśli. Ten nagły brak ciągłości stał się jednym z pierwszych elementów, na które zwrócili uwagę mieszkańcy. Bo w Poradzu każdy gest ma swoje znaczenie. Jeśli ktoś wychodzi, zostawia ślad. Jeśli ktoś znika, pozostawia pustkę, którą inni natychmiast zauważają. To właśnie ta pustka zaczęła budzić niepokój. Sąsiedzi opowiadają, że tamtego dnia panowała w okolicy cisza, której nie da się wytłumaczyć. Nie była to zwykła cisza porannej wsi. Była to cisza, która wynika z napięcia. Cisza, która wchodzi pod skórę. Ktoś mówi, że miał wrażenie, jakby cała okolica wstrzymała oddech. Jakby coś wisiało w powietrzu, ale nikt nie potrafił wskazać, co. Do tego dochodziło zachowanie męża Beaty, o którym od samego początku mówiono we wsi różnie. Jedni twierdzili, że był zdezorientowany, inni, że jego reakcje nie pasowały do sytuacji. Kolejni wskazywali na momenty, w których ich zdaniem zachowywał się nienaturalnie spokojnie. Policja i eksperci już wtedy zwracali uwagę na nieścisłości w jego zeznaniach, a dzisiaj świadkowie, którzy milczeli przez wiele miesięcy, mówią o tym otwarcie. To właśnie te nieścisłości sprawiają, że wątek jego roli w sprawie regularnie powraca w analizach śledczych. Ważnym elementem tej układanki jest również monitoring, który w kluczowym czasie nie działał. Taki zbieg okoliczności, choć teoretycznie możliwy, w praktyce zrodził więcej podejrzeń niż odpowiedzi. Gdy do tego dodamy brak jakichkolwiek śladów w miejscu, gdzie Beata mogła się znaleźć po raz ostatni, rodzi się pytanie, które mieszkańcy zadają szeptem od dawna. Czy ktoś zadbał o to, by tych śladów nie było? Kolejną kwestią są poszukiwania w pobliskim jeziorze, które nie przyniosły żadnego rezultatu. To wydarzenie, zamiast zamknąć pewne wątki, sprawiło, że wiele osób zaczęło się zastanawiać, czy odpowiedzi rzeczywiście należy szukać w wodzie. Coraz częściej pojawia się głos, że odpowiedzi szukać trzeba nie w terenie, nie w jeziorze, nie w lesie, ale w sercach i pamięci ludzi, którzy mieszkają tuż obok. To oni widzieli światła, słyszeli odgłosy, zauważyli zmiany w zachowaniu sąsiadów. To oni również przez tak długi czas milczeli, bo milczenie było dla nich najbezpieczniejszą opcją.
Dzisiejsze relacje świadków mają więc wartość szczególną. Nie są to relacje przypadkowe. Nie są to opowieści konstruowane pod teorię. To są słowa ludzi, którzy przez ponad rok nosili w sobie ciężar tego, co widzieli, słyszeli lub czuli. Teraz mówią nie dlatego, że chcą sensacji. Mówią dlatego, że milczenie zaczęło ciążyć bardziej niż strach. A gdy w małej wsi strach zaczyna być mniejszy niż potrzeba prawdy, to znaczy, że coś się zmienia. I właśnie tę zmianę słychać w każdej wypowiedzi. Świadkowie wskazują na niepokój, jaki towarzyszył ostatnim dniom przed zaginięciem. Wspominają drobne sygnały, które dopiero dziś układają się w logiczną całość. Wspominają dziwne zachowania, które wcześniej ignorowano. Wspominają także to, co najważniejsze, że pewne osoby od początku wydawały się zbyt spokojne, zbyt pewne siebie, zbyt przekonane, że prawda i prawo nie zawsze idą w parze. Odcinek ten jest próbą zebrania tych relacji w jedną dokumentalną całość. Nie znajdziemy tu odpowiedzi na wszystkie pytania, ale znajdziemy to, czego brakowało od pierwszego dnia. Głos ludzi, którzy milczeli, a dziś są gotowi mówić. Poradz wciąż pozostaje miejscem, w którym każde wspomnienie zatrzymuje się między jednym podwórkiem a drugim. Gdy pytamy mieszkańców, dlaczego milczeli przez tak długi czas, odpowiedź zwykle zaczyna się w ten sam sposób. Bo tak tu się żyje. Tym jednym zdaniem tłumaczą wszystko, co dla osób z zewnątrz wydaje się niewytłumaczalne. W małej wsi największą wartością jest spokój. Nie ten wynikający z ciszy, ale ten wynikający z równowagi. Gdy równowaga zostaje naruszona, ludzie robią wszystko, by ją przywrócić. Czasem robią to milczeniem. W ostatnich tygodniach to milczenie jednak pęka, a świadkowie, którzy przez ponad rok unikali jakiegokolwiek kontaktu z mediami, zaczynają mówić. To nie jest zmiana nagła, to nie jest efekt jednego wydarzenia. To proces, który dojrzewał powoli i wymagał tego, by strach osłabł. Jedna z mieszkanek opowiada, że przez wiele miesięcy w Poradzu panowała atmosfera niepewności, którą było czuć nawet w codziennych sytuacjach. Mówi, że gdy wychodziła z domu po zmroku, odczuwała coś, czego nie potrafi nazwać. Jakby ktoś ją obserwował. Jakby ktoś w tej wsi narzucał rytm, który nie wynikał z tradycji czy zwyczajów, ale z ukrytej presji. To właśnie ta presja sprawiła, że nikt nie chciał mówić o dziwnym zachowaniu męża Beaty w dniu jej zaginięcia. Świadkowie zgodnie twierdzą, że tamtego dnia nie wyglądał jak osoba, która w panice szuka zaginionej żony.
Jedna osoba mówi, że widziała go przechodzącego przez podwórko w sposób zbyt spokojny, jak na sytuację, w której znajdowała się jego rodzina. Ktoś inny wspomina, że nie zauważył u niego gestów charakterystycznych dla człowieka, który właśnie doświadczył tragedii. Zamiast nerwowo krążyć, dzwonić, pytać, miał zachowywać się, jakby próbował funkcjonować w rytmie codzienności. Tego typu relacje trudno uznać za dowód, ale trudno też je zignorować. W małych społecznościach ludzie potrafią wyczuwać najmniejsze zmiany w zachowaniu sąsiadów. Wiedzą, jak kto reaguje na stres, kłótnie, problemy, choroby czy sytuacje nagłe. Wiedzą, kiedy coś jest naturalne, a kiedy zachowanie odstaje od normy. W wypadku męża Beaty wiele osób wspomina, że ich zdaniem jego reakcje tamtego dnia odbiegały od tego, czego można byłoby oczekiwać. Jednak przez długi czas nikt nie chciał o tym mówić. Powód powtarza się w rozmowach jak echo. Absolutna obawa, że sprawca, kimkolwiek by był, może uniknąć odpowiedzialności dzięki pomocy prawnej na wysokim poziomie. Ten motyw pojawia się zaskakująco często. Świadkowie mówią o tym wprost. Bali się, że jeśli powiedzą zbyt dużo, zostaną pociągnięci do odpowiedzialności, będą ciągani po sądach, a ich życie stanie się koszmarem. Jeden z mieszkańców stwierdził, że w tej sprawie lepiej nie wychylać się, dopóki nie wiadomo, kto wygra. To zdanie, choć trudne, oddaje klimat, który panował w Poradzu przez wiele miesięcy. Każdy czuł ciężar zaginięcia, ale nikt nie chciał stanąć na pierwszej linii. Jednocześnie wszyscy zdawali sobie sprawę, że wiedzą więcej, niż kiedykolwiek powiedzieli policji. Kolejną kwestią, którą poruszają świadkowie, jest atmosfera panująca w dniu zaginięcia. W opowieściach powtarza się motyw ciszy. Ciszy zbyt nienaturalnej, jak to określiła jedna z kobiet. Opowiada, że tego dnia ptaki zachowywały się inaczej, psy szczekały krócej i jakby w odpowiedzi na coś, czego ona sama nie była w stanie zobaczyć, a na podwórkach panował stan wyczekiwania. Z biegiem czasu takie relacje mogą zostać uznane za efekt emocjonalnego wspomnienia, ale w tej sprawie istotne jest to, że niemal każdy mieszkaniec opowiada o tym samym. Poranek, w którym coś było nie tak. Równie ważny jest wątek ostatniej rozmowy Beaty z sąsiadką. Świadkini powtarza, że Beata wyglądała na osobę zmęczoną, podenerwowaną, jakby coś ją trapiło. Nie mówiła o chorobie, nie wspomniała o złym samopoczuciu fizycznym, raczej o ogólnym niepokoju, który trudno zdefiniować. Gdy sąsiadka wraca do tamtego dnia, mówi, że żałuje, iż nie dopytała. Żałuje, że potraktowała to jako drobiazg, który nie wymaga uwagi. Dziś ten drobiazg urósł w jej pamięci do rangi sygnału, który być może mógłby coś zmienić. Nie można pominąć również kwestii monitoringu, który akurat w krytycznym czasie nie działał. To właśnie brak nagrań sprawił, że śledczy stracili jedno z najważniejszych narzędzi.
W małych miejscowościach monitoring nie jest rozwiązaniem szeroko stosowanym. Dlatego każdy punkt, w którym kamery mogły cokolwiek uchwycić, stawał się kluczowy. Gdy okazało się, że w Poradzu akurat w tamtym oknie czasowym nie zarejestrowano niczego, mieszkańcy ponownie zaczęli mówić o zbyt wielu przypadkach naraz. Niektórzy z nich wspominają również momenty, w których ich zdaniem ktoś krążył po okolicy w godzinach, które wcześniej nie były charakterystyczne dla ruchu w tej części wsi. Pojawiają się opisy świateł samochodów, które w nocy odbijały się od szyb, a których wcześniej nie widywano. Padają określenia takie jak obcy dźwięk silnika, obca sylwetka przy drodze, ktoś, kogo tu nie kojarzę. Takie obserwacje mogą być subiektywne, ale w połączeniu tworzą tło, którego nie można lekceważyć. Najbardziej istotne w tym wszystkim jest jednak to, że świadkowie mówią o rzeczach, których nie przekazali policji. Nie dlatego, że chcieli ukrywać prawdę. Raczej dlatego, że przez długi czas mieli wrażenie, że w tej sprawie i tak nikt nie jest bezpieczny. Mówili również, że nie ufają osobom, które mogłyby wykorzystać ich słowa przeciwko nim. Takiego klimatu nie tworzy się w próżni. Tworzy się go przez długi czas, gdy ludzie widzą, że zbyt wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. To właśnie ten klimat sprawia, że dzisiejsze relacje świadków nabierają szczególnej mocy. Są one bowiem nie tylko opisem wydarzeń, ale również świadectwem tego, jak społeczność radziła sobie z tragedią, która ją przerosła. Każdy świadek, który dziś mówi, przełamał nie tylko własny strach, ale także pewien lokalny kod ciszy, który przez wiele miesięcy trzymał tę historię w ukryciu. Ich opowieści tworzą obraz dnia zaginięcia Beaty jako dnia napięcia, niepokoju i dyskretnego chaosu. Tworzą również wrażenie, że nie wszystko zostało powiedziane na czas, że w tamtych godzinach ktoś widział więcej, ale milczał. Ktoś słyszał coś ważnego, ale uznał, że to drobiazg. Ktoś zauważył zachowanie, które dziś wygląda na kluczowe, ale wtedy wydawało się mało istotne. Tak wygląda kolejny fragment tej układanki, fragment, w którym cisza zaczyna ustępować miejsca słowom, a mieszkańcy Poradza po raz pierwszy dopuszczają do siebie myśl, że to, co wiedzą, może mieć znaczenie większe, niż kiedykolwiek przypuszczali. W miarę jak analizujemy relacje kolejnych mieszkańców, zaczyna wyłaniać się jeszcze jeden istotny wątek. Poczucie, że przez wiele miesięcy w Poradzu towarzyszył wszystkim rodzaj społecznej blokady. Ludzie mówią, że bali się nie tylko sprawcy, ale także konsekwencji, jakie mogły wyniknąć z samego faktu wypowiedzenia niewygodnych słów. Taki stan nie rodzi się w społeczności nagle.
To jest efekt wielu małych zdarzeń, gestów i zachowań, które kumulują się z czasem. A gdy zachodzi tragedia, ta kumulacja staje się barierą, której nie da się łatwo przekroczyć. Z nowych relacji dowiadujemy się między innymi, że pewne osoby zaczęły podejrzewać, iż Beata nie zaginęła nagle, lecz że jej stan psychiczny i emocjonalny już wcześniej mógł wskazywać na problemy, o których niewiele osób wiedziało. Nie są to opinie poparte dokumentami medycznymi. Są to raczej obserwacje sąsiadów, które jednak mogą mieć znaczenie, jeśli rozpatrujemy kontekst całej sprawy. Jedna z kobiet opowiada, że kilka dni przed zaginięciem Beata była przygaszona, jakby coś ją przytłaczało. Nie była to osoba, którą wszyscy znali. Energiczną, działającą, zawsze trzymającą pewien rytm codzienności. Ta zmiana była wyraźna, choć wtedy nikt nie połączył jej z nadchodzącymi wydarzeniami. Pojawiają się również słowa jednego z mężczyzn, który twierdzi, że widział Beatę późnym popołudniem w dniu poprzedzającym zaginięcie. Według jego relacji kobieta szła szybkim krokiem w kierunku drogi prowadzącej w stronę lasu. Nie miała przy sobie torby ani kluczy, szła jak osoba pogrążona w myślach. Choć świadek nie rozmawiał z nią bezpośrednio, wspomina, że wydała mu się oddalona, jakby jej obecność w tym miejscu była bardziej przypadkowa niż zamierzona. Jego zdaniem mogła myśleć o czymś intensywnie, co mogło doprowadzić ją do nagłej decyzji. Jednak tego typu spostrzeżenia są jedynie fragmentami większej układanki, które nie wyjaśniają ani kierunku, ani motywacji. W rozmowach mieszkańców pojawiają się również wątki dotyczące nocy poprzedzającej zaginięcie. Kilka osób wspomina odgłosy, które wtedy słyszeli. Nie były to odgłosy charakterystyczne dla codziennych sytuacji we wsi. Jedna osoba mówi o serii kroków na żwirze, inna o przytłumionych rozmowach, które brzmiały, jakby ktoś rozmawiał podniesionym głosem, ale jednocześnie starał się nie zwracać uwagi. Żaden z tych świadków nie potrafi dziś wskazać, czy te dźwięki mogły pochodzić od Beaty, jej męża, czy może osób trzecich. Ale połączenie tych relacji sugeruje, że w tamtym czasie działo się coś, co wykracza poza prostą interpretację. To jednak nie koniec obserwacji, które mieszkańcy wsi zaczęli ujawniać. Pojawiają się także głosy, że w dniu zaginięcia widziano osoby, które nie były znane mieszkańcom. Jedna z kobiet mówi, że zauważyła mężczyznę stojącego przy skrzyżowaniu nieopodal domu Beaty. Według jej relacji wyglądał, jakby na kogoś czekał. Nie był ubrany jak lokalny rolnik, nie miał też cech charakterystycznych dla kogoś z okolicy.
Kiedy próbowała przyjrzeć mu się lepiej, odwrócił głowę w inną stronę. Wspomina, że zapamiętała ten obraz z powodu jego sztywnej postawy i braku kontaktu wzrokowego. Tego typu relacje mogą mieć znaczenie, ale bez dodatkowych dowodów trudno je potwierdzić. Wśród świadków pojawiają się także informacje dotyczące zachowania psów w nocy poprzedzającej zaginięcie. W małych miejscowościach zwierzęta reagują na najmniejsze zmiany w otoczeniu. Kilka osób wspomina, że tej nocy psy wyły w sposób nietypowy, jakby coś je zaniepokoiło. Były niespokojne, poruszały się nerwowo, a niektóre z nich szczekały długo i głośno. W późniejszych dniach ludzie zaczęli łączyć ten fakt z zaginięciem. Choć w tamtym momencie nikt nie podjął żadnych działań, uznając to za odgłosy zwykłego nocnego niepokoju. Kolejnym wątkiem, który przewija się przez nowe relacje świadków, jest fakt, że niektórzy mieszkańcy mieli wrażenie, że pewne osoby starały się zminimalizować znaczenie zaginięcia Beaty już w pierwszych godzinach po tym, jak zorientowano się, że kobieta nie wróciła do domu. Padają opinie, że niektórzy celowo bagatelizowali sprawę, mówiąc, że pewnie wróci, że może gdzieś wyszła, że nie warto robić zamieszania. Dziś takie reakcje wydają się dziwne, zwłaszcza w świetle tego, że Beata zostawiła w domu klucze, samochód, dokumenty i wszystkie rzeczy osobiste. W relacjach mieszkańców można również znaleźć spostrzeżenia dotyczące zmieniających się zachowań u niektórych osób po zaginięciu. Nie chodzi tutaj o jedną konkretną osobę, lecz o ogólne poczucie, że część ludzi jakby zaczęła unikać rozmów o sprawie, zmieniała temat, milczała, gdy tylko rozmowa schodziła na zaginięcie. W jednym przypadku pojawia się opis zachowania mężczyzny, który miał bardzo nerwowo reagować na pytania dotyczące dnia zaginięcia. Mieszkańcy mówili, że jego sposób wypowiadania się oraz unikanie kontaktu wzrokowego budziły niepokój. Nie potrafili jednak jednoznacznie ocenić, czy było to spowodowane poczuciem winy, strachem, czy może zupełnie innymi czynnikami. Jeszcze jednym elementem układanki, który zaczyna nabierać znaczenia, jest zachowanie dzieci mieszkających w pobliżu domu Beaty. W kilku relacjach pojawiają się wzmianki, że dzieci mówiły rodzicom o odgłosach w nocy, ale dorośli nie zwrócili wtedy większej uwagi na te słowa. Dopiero później, gdy okazało się, że w tym czasie mogło dojść do kluczowych wydarzeń, relacje dzieci zaczęły być traktowane poważniej. Dla śledczych takie sygnały mogą być cenne, choć jednocześnie wymagają weryfikacji z najwyższą ostrożnością. Jednym z najbardziej frapujących elementów nowych relacji jest także informacja o osobie krążącej po okolicy w dniu zaginięcia.
Według jednego świadka widział on sylwetkę kogoś, kto przemieszczał się wzdłuż linii drzew nieopodal domu Beaty. Osoba ta miała unikać otwartych przestrzeni, jakby nie chciała być zauważona. Świadek nie potrafił określić, czy była to kobieta, czy mężczyzna, ale twierdzi, że jej sposób poruszania się był nienaturalny i wyuczony, jakby nie była to osoba przypadkowa. Tego typu relacje wymagają potwierdzenia, ale pojawiają się u kilku innych mieszkańców, choć w nieco odmienionej formie. Oprócz obserwacji z nocy i dnia zaginięcia, mieszkańcy mówią również o dziwnych zachowaniach, które miały miejsce w kolejnych dniach. Wspominają obce samochody, które pojawiały się w okolicy o wczesnych godzinach porannych, a także osoby, które jakby chodziły po wsi, sprawdzając coś lub kogoś, wypatrując. Nie wiadomo, czy były to osoby związane ze śledztwem, czy może ktoś inny, kto z jakiegoś powodu miał interes w monitorowaniu sytuacji. Najważniejszym wnioskiem z tych wszystkich relacji jest to, że sprawa zaginięcia Beaty Klimek jest znacznie bardziej złożona niż początkowo sądzono. Każda wypowiedź mieszkańców, każdy szczegół, każde wspomnienie wydobyte z zakamarków pamięci tworzy coraz pełniejszy obraz wydarzeń, które mogły doprowadzić do jej nagłego zniknięcia. Odcinek, który dziś kończymy, nie jest jednak próbą udzielenia odpowiedzi. Jest próbą zrozumienia tego, jak wygląda życie społeczności po tragedii oraz tego, jak strach, presja i milczenie mogą zakłamać obraz rzeczywistości. To, co usłyszeliśmy od świadków, pozwala stwierdzić jedno. Prawda o tym, co wydarzyło się w Poradzu, wciąż czeka, aż ktoś ją wypowie do końca. Mieszkańcy zaczęli mówić, ale pytanie brzmi, czy mówią już wszystko. To, co dzieje się dziś w Poradzu, to dopiero początek przełamywania ciszy, która trwała zbyt długo. Każda nowa relacja świadków otwiera kolejne drzwi, a za nimi znajdują się szczegóły, które mogą zmienić kierunek śledztwa. Ale prawda rzadko przychodzi od razu. Czasem trzeba wysłuchać wielu głosów, zanim pojawi się ten, który połączy wszystkie wątki w jedną całość. Jeśli chcesz być na bieżąco z każdym nowym tropem, który pojawia się w tej sprawie, pamiętaj, by zasubskrybować kanał. W tej historii wciąż jest wiele pytań, na które nikt nie odpowiedział. I to właśnie my będziemy je zadawać dalej. Subskrybuj, zostaw komentarz, a jeśli znasz szczegół, o którym powinniśmy wiedzieć, napisz. W nieznanych aktach każda informacja ma znaczenie.